Dzień dobry Państwu. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Paulina Nowak,
Dzień dobry.
która przez całą swoją wczesną młodość, czyli gimnazjum i liceum, bardzo ochoczo przychodziła do Domu Kultury w Wąchocku po to, żeby uczyć się śpiewać, uczyć się grać.
Tamtej strony jeziora stoi lipka
W którym momencie swojego życia jesteś teraz?
Pracuję, zajmuję się również domem.
zielona,
Nie planuję na razie chyba nic więcej.
a na tej lipce, na tej zieloniutkiej, trzej ptaszkowie śpiewają.
Dzisiaj właśnie byłam na rozmowie o pracę.
A plany na przyszłość, studia?
Planuję iść w kierunku kryminologii, chociaż tak naprawdę czas pokaże, jak to wyjdzie.
Chciałbym Cię namówić na wspomnienia oczywiście z Domu Kultury związane. Jak to się stało, że się znalazłaś w Domu Kultury?
Moja koleżanka Weronika postanowiła, że będzie grała na gitarze. No i wstydziła się sama przyjść, to mówię, dobrze, to pójdę z tobą. I tak się tak naprawdę to zaczęło.
Grałaś, śpiewałaś, występowałaś na różnych koncertach.
Ja po prostu kocham życie, życie płynie jak we śnie.
Na początku wiadomo, uczyłam się podstaw, choć nie było to łatwe. Było sporo płaczu, marudź.
Palce bolały
Ojejciu. <laughs> To było chyba najgorsze i właśnie to było marudzenie. Nawet głupie marudzenie, że nawet palce są za krótkie, pamiętam, to było zawsze moje wytłumaczenie.
i za długie paznokcie.
No, to już w ogóle. Na pewno.
A dlaczego chciałaś się uczyć grać na gitarze?
Tak naprawdę na początku sama dla siebie. Ja zawsze lubiłam muzykę, lubiłam śpiewać. Coś tam w domu pogrywałam sobie na klawiszach. No i potem chciałam gitarę, ale jak to rodzice, kupimy ci, a ty sobie to odstawisz w szkole.
Mhm.
Byłam w harcerstwie bardzo duży, długi okres czasu i moja koleżanka Julka grała na gitarze, wiadomo, też jeździliśmy na obozy. Przy ogniskach bardzo dużo osób grało na gitarze i też po części dlatego zaczęłam.
Mhm.
I to dużo pomogło. Fajnie właśnie tak sobie wyjść z gitarką, pograć.
Jakieś imprezy, w których brałaś udział w Domu Kultury? Coś ci się przypomina?
Oj, nawet bardzo dużo.
<laughs>
Wiadomo, na początku to zaczynałam od takich imprez jak 11 listopada.
A twój debiut?
To właśnie był 11 listopada.
Właśnie 11 listopada.
To był mój pierwszy występ z gitarą. Sama nie występowałam, tylko przez pewien okres czasu jednak wolałam być w grupce, jakoś tak nie...
Bezpiecznie.
Tak, bezpiecznie. Zawsze wiedziałam, że jest jakaś podpora, a jednak jak się występuje samemu, to jest tak, wszystko jest skupione na jednej osobie.
Jakieś fajne koncerty, które ci zapadły w pamięć.
Występy.
Wyjazdy.
Na pewno właśnie Słowacja.
To jest naprawdę jedno z większych wspomnień. Wyjazd na parę dni, piękne widoki, sporo zwiedzania, też fajni ludzie. Występy właśnie nawet na ulicy z gitarą, sporo osób zwracało na nas uwagę i zaskoczeni, że stamtąd ludzie nawet, że zaskoczeni byli, występujemy po prostu. I my się tym bawimy.
Mhm. Tak.
Na pewno w głowę zapadł mi talent świętokrzyski, w którym wzięłam udział, nawet o nim nie wiedziałam, że będę <laughs> brała w nim udział.
Niespodzianka.
Dokładnie, bo wróciłam ze szkoły.
Kto ci zrobił taką niespodziankę?
No Olcia. <laughs> Bo wróciłam ze szkoły, ona mi mówi, już pakuj się, my to jedziemy na koncert. Mówię, słucham? No już ci muzykę tu zgrywam na pendrive'a, będziesz miała, wystąpisz. I tak naprawdę miałam 2 godziny na przygotowanie. Wtedy pojechałam ja, pojechała Ola i pojechała Patrycja. Byliśmy taką trójką właśnie, gdzie sobie występowałyśmy, też byliśmy na balladzie. To chyba było w Iłży.
W Iłży ballada to jest tak Leśmiana, zdaje się.
Tak. Tylko właśnie chyba tak. I wtedy też występowałyśmy we trójkę, każda wiadomo osobno.
Mhm. Mhm.
I każda z nas wróciła po prostu tak jakby nie z pustymi rękami.
Tak.
Ja dostałam...
Jakieś dyplomy, jakieś nagrody.
Tak, dokładnie, dokładnie. To chyba taki jeden z takich najważniejszych było występów.
Mhm.
Też koncert, konkurs kolęd w Radomiu.
A, Kolęd, oczywiście, w Radomiu, w Resursie, pamiętam.
Tak, to też było piękny, piękny konkurs, bo bardzo ładnie było przygotowane wszystko.
Mhm. Mhm.
I teraz i na wieki. I teraz i na wieki. Są jak góra Syjon. Góry otaczają święte miasto Jeruzalem.
Pamiętam na przykład taki koncert Ławeczka Halnego w Starachowicach, prawda?
Tak, występowałam właśnie z Darią, to było tak na świeżym powietrzu.
Z Darią. Mhm. Jeszcze bym wspomniał jeden koncert bardzo fajny, Majówka dla Niepodległej.
Byłam ja, Daria, Kasia, Madzia była.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy.
Potem Ola przyjechała z chłopakami z Krakowa, występowali.
Tak, z Piotrkiem Sitkowskim.
Pogoda nam naprawdę dopisywała, atmosfera, naprawdę wszystko było tak dopracowane.
Tak. A miałaś na tych swoich doświadczeniach jakieś takie, nie wiem, tremy, jakiś strach, jakieś coś takiego, czy to się zdarzało, towarzyszyło ci na tych występach, czy raczej na luzie?
No najgorsze to tak, były takie momenty, początki.
<laughs>
Ja na przykład zawsze, jak miałam wyjść sama bez gitary, to było najgorzej.
Nie wiadomo, co z rękami zrobić.
Tak, jak ja już się przyzwyczaiłam, że wychodziłam z gitarą, cały czas grałam na gitarze, a potem trzeba wyjść bez niej, to ja nie wiedziałam, co mam robić z dłońmi i na baczność stałam. Mówię, co tu zrobić, a to za koszulę łapałam, a to za coś, bo to był stres po prostu.
Mhm. Śpiewałaś też ludowe piosenki.
Jest nawet właśnie filmik z tego, jak Siedzę właśnie z panem, siedzę z Helmutem, z Sępiołem, siedzimy i gramy tutaj.
Tak.
Właśnie wtedy się tego uczyłam, wtedy też zaczynałam w sumie uczyć się śpiewać, bo wcześniej to tak tylko sobie pośpiewałam tak o, dla siebie.
Mhm. Mhm.
I Lipka to właśnie była moja piosenka, ja wszędzie ją śpiewałam, gdzie się tylko dało wcisnąć, to właśnie ją śpiewałam, czy nawet na Dniu Matki na Ratajach. Wtedy też występowałam i też sporo ludowych zaśpiewałam, bo wtedy same ludowe tylko nawet.
Tak. A, jeszcze miałaś występy z kapelą podwórkową. Z kapelą sołtysa nawet. Takie przygody.
Miałam debiut swój, tylko właśnie nie pamiętam, to było gdzieś za Suche Dnia tak, w Ostojowie miałam, to był właśnie mój debiut i wtedy występowałam z kapelą, a drugi raz występowaliśmy tutaj, jak jest zalew.
Ostojowie, zdaje się. Mhm. Mhm. Przy skateparku, przy żarciku.
To tutaj. Tak.
Przypomniał mi się jeszcze ten koncert taki charytatywny, który organizowaliście jako gimnazjaliści.
Wtedy zaczęło się tak, że nasza koleżanka Natalka, spotkała ją bardzo nieprzyjemna sytuacja związana tam z domem i dokładnie.
Po prostu spłonął dom koleżanki waszej, tak?
I chcieliśmy po prostu w jakiś sposób pomóc, też dać coś od siebie. Nie mogę powiedzieć, Kasia bardzo dużo też dała z siebie, bo razem ze mną i tutaj właśnie do...
Kasia Gębska.
Tak, Kasia Gębska razem ze mną tutaj przychodziła do Domu Kultury właśnie, żeby próby organizować, bo występowałyśmy. Sprzęt, pana właśnie też wtedy poprosiłyśmy o pomoc, żeby w jakiś sposób pomagać. Miłosz wtedy też ze mną i z Kasią występował.
Miłosz Sobieraj, dodajmy.
Dokładnie, na perkusji grał. Genialnie wtedy to wyszło. Naprawdę na ilość naszych prób, gdzie wszystko było robione na szybkiego, to naprawdę widać było, że my się postaraliśmy.
Mhm. Chęci takiego pomagania drugiej osobie, swojej koleżance. Wyście to wszystko same zorganizowały tak naprawdę.
Czemu by nie spróbować, czemu by tego ludziom nie pokazać, a jeszcze ktoś na tym naprawdę skorzysta i komuś to pomoże.
No oczywiście. Jasne. Dobrze, Paulinko, jak byś podsumowała te 6 lat współpracy z Domem Kultury w Wąchocku?
Na pewno mnie dużo ten czas nauczył. Sporo się przez ten czas zmieniło. Nawet to, że przychodziłam, to była taka odskocznia od szkoły, od wszystkiego.
Mhm. Chociaż...
Chociaż i tak się przychodziło i się uczyło z Darią przesiedziałyśmy bardzo dużo w książkach.
Dokładnie.
Ona się uczyła biologii, ja się uczyłam historii.
Można było się w Domu Kultury również uczyć.
Dokładnie między próbami tam gdzieś w książkę zajrzeć. Trzeba było umieć to wszystko pogodzić. Sporo ludzi poznałam, naprawdę. Sporo też się przeżyło, nauczyło.
Mhm. Doświadczeń takich, nie?
Dokładnie, jak ktoś tego nie spróbuje, to nie będzie wiedział, bo to z boku troszeczkę inaczej wygląda niż od środka samego.
Myślę, że to może być doskonała puenta. Jeśli ktoś tego nie spróbuje, proszę Państwa, to nie będzie wiedział. Moim i Państwa gościem była dzisiaj Paulina Nowak.
Dokładnie.
Bardzo serdecznie dziękuję, Paulinko, za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję.
No i cóż, mam nadzieję, że jeszcze coś nam się uda razem zrobić.
Na pewno.
<laughs> Dzięki. <laughs>
Strumień cicho szumi w dole i z drzewami Gada, żeby czarnych dni powrócił. Czy jest na to rada? Twarze już się rozpływają. Jak na deszczu siebie zima ziemią zawładnęła.